Krzysztof Florczak tuż po wygranym pojedynku na gali Gladiator Arena trzynaście. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Rywal został poddany, choć dużo zamieszania było przy tym, bo twierdził, że, że niby nie odklepał.
Nie no, czułem, że już nie ma siły, przeszedłem do, bocznej, do duszenia bocznego i czułem to klepnięcie na ramieniu. No i sędzia nie miał wątpliwości, tak było ustalane, jak ustalaliśmy zasady, że każde krzyknięcie i klepnięcie, no to jest yy, asekuracja do tego, żeby poddać walkę, tak, przerwać.
Głównie przeważałeś nad rywalem stójkowo, choć obalał cię dużo.
Znaczy próbował obalić, no udało mi się zrobić suplesa, na koniec obalenie, więc myślę, że parterowo też pokazałem się dobrze, miałem dwa razy dosiad, więc myślę, że w parterze też dałem radę.
No ostatnio tutaj gali na Gla- Gladiator Arenie V I P walczyłeś e, w stójce, głównie była walka w K jeden, teraz M M A. Ogólnie to jest twoja piąta walka w tym roku. Skąd takie duże tempo walk?
Yy, kurde, no nie, nie mam żadnych kontuzji, to wystartowałem właśnie w, na gali S W D yy, w Krakowie, później zrobiłem, yy, co to było dalej, yy, tu Gladiatora, później Egzekutora, yy, czyli B J J na liście N O G i jeszcze była Strelka. No i teraz jest piąta walka tutaj, za dwa tygodnie walczę yy, znowu w B J J, yy, też w Egzekutorze B J J plus liście.
A w M M A, w zawodowym masz też jeszcze jakieś plany?
Yy, no tak, może jak się uda, jeszcze szczęście pozwoli, no to w grudniu bym się starał zawalczyć.
Okej, z mojej strony to wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.